Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, a to
Ogromne mystery boxy z Tigera.
X X X X X L. Zobaczcie, są takie wielkie jak moja głowa.
Nawet większe.
Wow, nawet większe od mojej głowy. Zobaczcie, jak rabowałem Tigera z Martyną. Spójrzcie, normalnie wynosiliśmy boksy w workach na śmieci.
Bez płacenia!
Nie no, zapłaciliśmy, nie dzwońcie po policję, błagam.
To dwadzieścia złotych za jedną sztukę, a sztuk jest szesnaście.
Ale spokojnie, to jest duży, więc dużo zapłaciłaś za dużego boksa.
Opłaca się.
Opłaca się. Jeśli chcesz zobaczyć więcej Mystery Boxów z Tigera, oczywiście jak dołożą, bo wykupiliśmy wszystkie, to zostaw łapkę w górę, jak będzie trzydzieści tysięcy łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek. No i zostaw subskrypcję, jeśli nie masz, ponieważ kurczaki nie będą jadły ziarna, jeśli nie zostawisz subskrypcji. Biedne kurczaki, chyba nie chcę, żeby kurczakom stało się coś złego. Dobra.
A po filmie Pawła wpadajcie na mój film i powiedzcie, kto, kto miał lepsze boksy.
Pewnie znowu Martyna, bo Martyna, nie wiem jak się dzieje, trafia zawsze same hipersztosiki. Okej. Ooo, dobra, w ogóle skusiłem, bo spojrzałem do środka. Piękne pisaczki, więc Martynie je oddam, bo ja nie potrafię rysować. Proszę bardzo.
Wiadro całe flamastrów! Wszystkie kolory świata, niesamowite.
Bardzo fajne, ale nie umiem rysować.
Dziękuję. Dziękuję, ja umiem.
Mm.
Aha.
Wszystkiego dobrego na święta Hanuki. Powinno być więcej świeczek. Miss Aga, Paweł Malinowski, Martyna Zabawa. Czy to zjeżdżalnia na śnieg?
<laughs>
Nie, tak, to jest zjeżdżalnia na śnieg.
To są chyba sanie.
Tak, siadasz tutaj pupą i jedziesz. Albo to jest deska do krojenia i chyba raczej tak.
Działa.
Nawet nie ma napisu, co to jest, został tylko sam ogonek.
Bo to jest oczywiste, Paweł, to tylko, nie wiem, trzeba być kim, żeby nie skumać, że to jest deska do krojenia.
A ostatnia rzecz to Paweł Malinowski.
Wow, za...
Wjeżdża Mystery Box, wjeżdża, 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 wjeżdża. Otwieram go szybkim ruchem, szybkim ruchem. Pierwsza rzecz w środku to pudełko! Ale słyszycie? Coś w środku chyba jest, a nie, <laughs> to ten metal to grzechocze. Ale słuchajcie, może w środku są jakieś tajne dokumenty, jakieś akta tych ludzi, co nie subskrybują mojego kanału. Zobaczcie, ten gościu nie subskrybuje mojego kanału. Czy jeśli to jesteś ty, to zasubskrybuj. Dalej zobaczmy. Ten gościu nie subskrybuje i ten gościu, pan Borsuk nie... Pan Kaczor nie subskrybuje mojego kanału. Pan...
Przyklej se coś na czoło! Pięknie. Pasuje ci do bluzy.
Jeszcze jedno. Uwaga, teraz powiem bardzo brzydkie słowo.
To było nieładne.
I teraz coś miękkiego, czy to będzie chomiczek? Piękny chomiczek? Nie, to, to dinozaur. I wydaje mi się, że już w jakichś Mystery Boxach trafiłem tego dinozaura. Przepraszam, to jest smok. A! Złapał moją rękę, puszcza moją rękę! Martyna, ratuj mnie! Ratuj mnie, Martyna! Oh. Ja nie mogę, myślałem, że oderwie mi dłoń, ale na szczęście Martyna uratowała mnie i całą sytuację.
Nie ma za co, Paweł. To za te pisaki.
Aha, a jakbym ci nie dał tych pisaków, to byś nie uratowała mojej ręki z, z, od wielkiego smoka. W takim razie nie dam ci tych pięknych kart.
Dance Slack, dance moves.
No i nie musisz, bo już kiedyś się trafiłam.
Serio? Czyli wszyscy pewnie wiedzą, co tutaj jest.
No. Okej, ale będziesz musiał zatańczyć któryś z tych ruchów, Paweł.
Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Co my tutaj mamy? Jest bardzo fajne pudełko z kulkami żelowymi i mega, mega karty.
Paweł, tańczysz teraz jak Snoop Dogg.
Tańczę to i... Teraz wyciągnę największego boksa. Jest aż wypchany po brzegi, normalnie sam zmienia biegi. Teraz zobaczymy, co w środku siedzi. Tak bardzo ładnie otworzyłem to. Co to jest, Martyna? Powiedz mi, ja nie mogę spojrzeć na to.
Zabawki z Chińczyka!
Co? Ej, serio, tu jest napisane Chińczyk. Chińczyk dla dwóch lub sześciu graczy. Aha, to jest serio Chińczyk, planszowy Chińczyk. Myślałem, że będzie tutaj dużo zabawek z Chińczyka dla sześciu graczy. No niestety, powiem wam szczerze, że nigdy nie grałem w Chińczyka i chyba dzisiaj nie zagram, bo muszę kolejne rzeczy tutaj zobaczyć, które mi się zrobi. Ej, to mi się podoba. To mi się podoba, widzicie?
Uuu. Nie, pokaż.
<laughs> Słuchajcie, mi się wydaje, że to jest taki mini przybornik, zestaw biurowy.
Co to jest zestaw do samolotu?
Przydałoby się na back to school. Zobaczcie, to jest mikro, mikro, mikro taśma. Tutaj taki mikro, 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 mikro zszywacz. Mikro zakreślacz w kolorze różu.
O, bardzo mi się on podoba, Paweł.
Przykro mi, Martyna, ten mini zestaw trafia do Chomik Świr, bo on lubi takie rzeczy. Ej, oddawaj ten zakreślacz. Dawaj go. Oddawaj go. Widzieliście, ukradła. Mega słodkie nożyczki, zobaczcie.
Cioch, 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 cioch.
Oddawaj zakreślacz. Dziękuję. Puść go, puść, powiedziałem puść. I chyba już ostatnia rzecz, zobaczcie, widzicie? Powiedzcie mi, co to jest. Proszę mi napisać w komentarzu, co tam jest. Ja nie będę na to patrzył. Ja nie patrzę na to. No dobra, zobaczę.
Znowu świecznik?
Bardzo piękna pani, coś jej się z twarzą stało. Chyba za dużo świeczek wypaliła już i po prostu ją... Eee, po prostu mnie trochę wygięło, troszeczkę mnie wygięło. Miejsce na świeczkę i uwaga. Treasure X, prawdziwe złoto, a w środku mózg. Mam pewne wrażenie, że to jest najcięższy mystery box, jaki otwierałem ever.
Daj, daj, zważę.
Zważ go, ile waży?
dziesięć kilogramów.
dziesięć kilogramów? To ważę ja. I teraz zobaczmy, pierwszy przedmiot, słuchajcie, nie patrzcie tam. O!
O, sorry, spojrzeliśmy.
Pokoloruj mi świat piksela, pokoloruj mi tego kraba. Ej, kraby tańczą tak.
Dobra, kolorujemy.
O, nawet tutaj ten też tańczy, zobacz.
Ty masz tu, wiem, bo tak tańczą kraby. I kolorujemy. Ty, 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 ty. Tylko nie wyjeżdżaj poza linię, bo się bardzo zdenerwuję. Ty, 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 ty.
Dobra.
Co ty robisz poza linią? Co jest grane?
Koloruję kraba.
Ty, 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 ty. I tańczymy teraz. Kolorowy krab. Zabieram ci długopisy, bo nie umiesz korzystać z ich potencjału. No, ten, ten zeszyt do rysowania.
Nie zachwycił mnie.
Ostatnia rzecz chyba. Co to ma być?
To jakiś eliksir. Co, co ty robisz?
Wącham, pachnie subskrypcją. I teraz ostatni będzie item, przedmiot, fajny jest, bo to...
Pudełko!
To jest Picture Lotto, czyli chyba coś jak lotto takie normalne. Zaraz zobaczymy, kto zostanie milionerem. Uwaga, Martyna, losuj. Co tam wylosowałaś? Co tam wylosowałaś?
Kurę.
Kurę? To właśnie chyba kura, wy...
To jest milion!
kura wygrywa milion dzisiaj.
Dobra.
Siedziałem z Martyną piętnaście minut i myślałem, o co tutaj chodzi. Jedyna fajna rzecz to świnka, syrenka, Arielka, Smoky Eye w, właśnie w staniku z muszelek. I najlepsza rzecz, która tutaj jest, to torebka z plastikowymi, żelowymi kulkami. Patrzcie, jakie fajne. Ja czarne! Nigdy nie miałem czarnych, zawsze były białe.
Paweł, wiesz, wiesz jaki to jest czarny kolor?
No to szare, nieważne. Wow, lepsze niż te kwadraty tekturowe. Dawaj, Martyna, bawimy się. Trzeba pstrykać. Kto pstryknie więcej?
Ja.
Chyba wygrałem. Zamykamy to na zawsze. Już nigdy tego nie otworzę. Albo nie. Wyrzucę to, a w puszce będę trzymał...
Świnkę Peppę!
<laughs> Nie. Jeśli jeszcze raz trafię coś takiego, co było przed chwilą, to normalnie eksploduje. Oj. I, i oj, oj, coś mię mięciutkiego. Mięciutkiego i faj! No! Wyłaź stamtąd! Kaczka!
Ćwir, ćwir!
Kacz! Tak robią wróble, to jest kaczka.
Chyba czapka.
Ej. To na sto procent jest czapka. Niesamowite, trafiłem...
Świetną czapkę.
Tam jeszcze coś jest fajnego, tym razem, uwaga, kawałek drewna i sznurka. Co za fajne rzeczy tutaj trafiam dzisiaj. Ja nie mogę.
Paweł, to są I Q puzzle. Zobaczymy, jakie masz wysokie I Q.
dziesięć I Q, bo nie mogę tego rozwiązać.
Nawet nie zacząłeś.
Aha, no tak. Taka musi teraz dramatyczna muzyczka lecieć. Tym, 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 tym. Martyna, pomóż mi z muzyczką dramatyczną. Ty, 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 tym, tym, tym.
Tu, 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 tu. Paweł, rzeczywiście masz dziesięć I Q.
Kolejny fajny proszek jest. Zobaczmy, jaki kolor ma ten. Mmm, tutaj dostałem trochę żwiru.
Ej, to jest prawdziwy piasek z plaży.
No, niesamowite. Mi się wydaje, że to to jest zabawką, a to jest opakowanie po prostu.
To jest dla mojego kota.
Tak, zrobiłem małą kuwetę dla kota.
To teraz muszę kupić mojego kota, bo mój jest duży i robi dużo...
Moi drodzy, może poprzednia zagadka była dla mnie zbyt trudna.
Ale ta czapka nie była.
I ostatnia rzecz w tym boksie chyba. Albo i nie. Rere kum kum, rere kum kum, rere kum kum.
Uuuu, co to jest? Otwieraj to.
Rozłożyłem muchy tak, aby każdy miał równe szanse i nasze żaby już są gotowe do akcji. Martyna zaczyna, bo jest tutaj gościem. Lecimy. <gasps> Już za pierwszym razem złapałaś. Teraz ja. Super! To było bardzo fajne. Okej, mam, mam jeszcze szansę. No, świetna zabawka. Daje dużo radości. Uwaga. Dwie! Dwie naraz! Ale czadowo.
Uuu.
Mam szansę wy... O nie. Jak teraz nie trafię, to pewnie Martyna mnie pokona. Uwaga. Tak! Udało! Udało mi się! Ukradła mi! Powiem szczerze, te żaby były naprawdę fajne, ale myślę, że będzie coś jeszcze lepszego. Uwaga!
Kolejna gierka! Pyk, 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 pyk. Tak, tak, tak się w to gra?
Ej, ja wiem, co to jest. Słuchajcie, to jest coś takiego, co było w Poptoj i obryzgało mi całą ścianę.
Pamiętam, też tam byłam.
Kto oglądał ten odcinek, pisze Poptoj w komentarzu.
Ja, ja oglądam.
Martyna, napisz Poptoj w komentarzu.
Dali bez wody?
Dali bez wody. Oszczędzają na wodzie, słuchajcie.
Ale to dobrze.
Bardzo dobrze.
I co, udało się?
Nie, przegrałem.
Zapraszam na Instagram, doleję tam Coca-Coli i zobaczymy, jak będzie.
Zobaczymy, co się stanie.
Tak, może wybuchnie, tak jak Cola Mentosy.
Słodki łabądek.
Dobra, ale nie bądźmy tacy, wiesz, tutaj mili, bo ostatnia rzecz już. Czyli to bardzo jest niemiłe, że ostatnia rzecz.
Pudełko śniadaniowe!
Wow! I dali też do środka długopis i temperówkę. Nie będę tego otwierał, ponieważ musimy lecieć dalej. Teraz jestem gotowy.
Dobra, to by było na tyle odcinka. Teraz przez kolejne dziesięć minut będę próbować trafić tym okrążnym czymś do tego czegoś.
Nigdy w życiu! Wracam na stanowisko i jedziemy z kolejnym Mystery... O nie! Jednak to jest najcięższy, najbardziej wypchany. Martyna, zważ go!
O!
O, jakie wielkie! O! Ej!
Ej, co to jest?
Największa rzecz w boksie Mystery Box jak ever.
Nawet ja nigdy takiej nie miałam.
Pasuje do bluzy specjalnie.
Be- możesz nosić zamiast torebki. Zamiast tej twojej różowej torebki.
Ale fajne to będzie na pewno. O!
Uuu.
Zabawa nigdy się nie kończy, bo jeszcze się nawet nie zaczęła. Wiecie co? To jest chyba takie, to są chyba takie ciastoliny i foremki. Ja to chyba dam chomikowi Świrowi, żeby się trochę pobawił. Nie będę tego teraz otwierał, wiecie, bo, bo ja po prostu pobrudzę sobie całe ręce.
Już są czarne.
Moi drodzy, skrzynka była fajna, ale niestety jej zawartość mogła być lepsza. Na szczęście.
Kto pierwszy złapie? Kto pierwszy?
Ja pierwsza!
O, wygrałem. To jest, słuchajcie, kawałek materiału. Futerał na okulary. Tak jest napisane. Ja okularów nie mam dzisiaj na sobie, więc będzie to futerał na świecznik.
O nie.
<gasps> Co się stanęło tutaj? Nie, wca- wcale nie, wcale nie, popatrz.
Urwałeś głowę Martynie Zabawie. Wkręcaj to, wkręcaj! Czemu walisz mnie w łeb?
O, nie, <laughs> wcale tak nie jest, już jest okej. O, wszystko jest okej. Kaczor mówi, że teraz będą najfajniejsze rzeczy z całego dnia. Oby się nie mylił, bo inaczej zdejmę tę czapkę i już nigdy jej nie założę. No i nawet jak się będzie mylił, to mam zapasową czapkę. A nie, to jest czapka chyba taka dla bardziej dla dziewczyn, taka dla Martyny Zabawy. Chodź tu z głową, Martyna, chodź tu z głową, chodź tu z głową. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ mamy kolejną rzecz. Świecący znak wskazujący...
W tamtą stronę! Tam!
Ale to jeszcze nie wszystko, bo czeka nas coś jeszcze lepszego. No i to rozumiem, to to ja lubię. Nareszcie coś serio, co mi się przyda. Jest to krawat i słuchaj, ja chyba wiem lepiej, jestem chłopakiem, a to jest dla chłopaków.
To nie jest krawat.
Jest to krawat i bardzo się cieszę, ponieważ mamy karnawał, jak dobrze wiecie, i będę robił faworki w tym właśnie krawacie. Ktoś z was lubi faworki, ten pisze wielki faworek tam w komentarzach, a ja idę robić faworki. Resztę boksów otworzy chomik Świr. Cześć, ja jestem Chomik Świr i dzisiaj będę otwierał Mystery Boxa. Co to ma być? To nie jest Chomik Świr. To jest dinozaur, którego trafiłem przed chwilą. O, Chomik Świr nie odbiera telefonu, czyli pewnie bierze prysznic. Więc ja otworzę ostatniego Mystery Boxa, bo on, on się kąpie trzy godziny, słuchajcie. On nalewa sto hektolitrów wody do basenu i robi też tam basen pełen szlamiku. No generalnie Chomik Świr jest naprawdę mega świrem. Dlatego ja otworzę ten ostatni Mystery Box i ja nie mogę. To będzie najlepszy Mystery Box z całego dnia. Pierwsza rzecz to
Encyklopedia!
encyklopedia. Jest pusta, ponieważ to ja będę wymyślał hasła i o co tutaj chodzi, nie?
Czyli dalej będzie pusta.
To było bardzo niemiłe.
Bo masz pusty łeb! Żartuję, masz kaczy łeb.
No dobra, na razie nie, nie było zbyt dobrze, ale teraz, teraz będzie tak super i ja dobrze wiem, że wy też wiecie, że tak będzie. Zobaczcie, gra w...
Do góry nogami to trzymasz, panie.
Jakaś gra w piłkarzyki.
Ale to jest do tego, do wanny, to dla chomika świra, żeby mógł godzinami grać w piłkę nożną w wannie.
To nie jest do wanny, Martyna.
To jest do wanny, czy ty nie widzisz, że tu jest namalowana wanna?
Ale beka! Dobra, idę zanieść to chomikowi, zaraz wracam. Chomik, chomik, ej, patrz co dla ciebie mam! Co to jest? Nie wiem. Wyrzuć to! Chomik świr tego nie chciał, a ja nie mam wanny, więc zrobimy tak. Martyna będzie uchwytem, a ja spróbuję rzucić tymi piłkami. Martyna, proszę, czyń honory.
Czyli jestem twoją wanną, tak?
Tak, Martyna jest <laughs> właśnie tak, to jest wanna zabawa. Uwaga, mam trzy szanse, bo mam tylko trzy piłki. I...
No nie! No nie! No. Jeden na cztery rzuty, ja nie mogę.
Nie, chyba nawet nie było tego czwartego.
Trafiłem tu.
Tak?
No. Uwaga. Rzut za sto punktów.
E, chyba oszukiwałeś, ale dobra, masz czterysta punktów.
Możemy teraz przejść do chyba ostatniej rzeczy i podobno ta rzecz będzie najlepsza z całego odcinka. Zobaczcie, już był używany. Ktoś już używał ten wielki długopis.
Ojej.
Patrzcie na to, napiszę coś do góry nogami. Oj.
Ten długopis wygląda jak ty. To jest podrabianiec Paweł Długopisowski.
To jestem ja jako długopis, zobaczcie. Żółty i czarny.
Jakby Paweł był długopisem, to tak by właśnie wyglądał.
Jestem kameleonem.
Gdzie jest Paweł? Gdzie jest ten długopis? Wszystko się zlało ze ścianą. Ach, te kameleony.
Ach, te kameleony zawsze mnie oszukują.
Paweł, ten borsuk na twoim czole, coś z nim się stało dziwnego.
Może go reanimuję lekko. Borsuk, Borsuk, weź ogarnij tam. Ogarnął? Okej, to w takim razie przechodzimy do przedostatniej albo do... Czy do ostatniej? Czy są trzy? Nie, dwie? Dobra, nieważne, wyciągam coś bardzo, bardzo ciężkiego.
Brawo! No chyba za te pięćset tysięcy subskrypcji, Paweł. Tutaj jest taka jakby taśma filmowa.
I ja nie mogę. Tak, to jest taśma filmowa. Dostałem Oscara!
To od YouTube'a, słuchajcie, złota statuetka teraz tak wygląda.
I chyba teraz już naprawdę jest najlepsza ostatnia rzecz.
To jest, Paweł, mega sztos.
My już robiliśmy makijaż na Sylwestra. Będę to trzymał w szafce i za rok tego użyjemy. Zostało tylko jakieś trzysta sześćdziesiąt dni. Tutaj macie poprzedni film, tutaj macie następny, zostawcie lajka. Szybko, koniec!
<laughs>